Kocha, lubi, szanuje, w sieci haseł pilnuje. Czujności podczas wprowadzania haseł dzieciaków uczy gra Miasto I N G. A teraz pora na radę dla rodziców. Pilnowanie haseł to wcale nie taka prosta sprawa, bo jednym z najpopularniejszych zagrożeń w internecie jest phishing, czyli atak polegający na wyłudzaniu danych logowania pod różnymi pretekstami. Niektóre ze sztuczek przestępców są naprawdę trudne do wykrycia, dlatego warto założyć, że kiedyś damy się podejść, połkniemy haczyk i wprowadzimy nasze dane logowania na podstawionej przez przestępców oszustów stronie. Ale nawet gdy to zrobimy, to nie wszystko stracone. Problemów nie będzie, o ile zadbaliśmy, aby w danym serwisie włączyć sobie zawczasu dwuetapowe uwierzytelnienie. Wtedy poza hasłem do zalogowania na nasze konto potrzebny będzie też drugi składnik, na przykład kod generowany przez specjalną aplikację albo wysyłany es em esem, albo najlepiej klucz U dwa F, bo niektórzy przestępcy potrafią wyłudzić nawet te jednorazowe kody, a z kluczem rady sobie nie dadzą, gdyż to sprytne małe urządzonko potrafi lepiej niż my rozpoznać miejsce, do którego się logujemy i na fałszywej, podstawionej przez przestępców stronie po prostu nie zadziała poprawnie, chroniąc nasze konto przed kradzieżą.